Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, kto nie chce tanich działek budowlanych, a tym samym kto niekoniecznie chce, aby mieszkania w Polsce mogły tanieć, oraz o tym, jak ciężki jest los ministrów zarządzających tematem związanym z budownictwem i mieszkalnictwem. Ostatnio jest to Ministerstwo Rozwoju i Technologii i to mówię całkiem poważnie i bez żadnej zjadliwości, bo jak już czasami ministerstwo wymyśli coś w miarę sensownego, natychmiast spotyka się z krytyką i o tym Wam w tej audycji opowiem. A jeżeli interesujesz się rynkiem budowlanym, rynkiem mieszkań, chcesz kupić, chcesz inwestować w mieszkania, chcesz sprzedać, obejrzyj tę audycję. Zachęcam również do oczywiście subskrybowania naszego kanału oraz do wspierania nas, czy to na serwisie Patronite, link w opisie, czy też po prostu poprzez wspieranie nas na YouTube, bo zobaczcie, że jest playlista dla wspierających, na której zawsze jest więcej informacji. Zajrzyjcie również na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie jest sporo audycji na vlogu o rynku nieruchomości oraz kursy o obrocie nieruchomościami. Dzisiejsza audycja będzie już drugą z kolei audycją poświęconą nowej regulacji zaproponowanej przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii, polegającej na tym, aby zwiększyć dostępność do gruntów budowlanych i w ogóle ułatwić proces budowania. Pierwsza audycja była jakiś czas temu, gdy minister zapowiadał ten projekt. Link zamieszczę również w opisie oraz w przypiętym komentarzu, żeby się nie powtarzać, a w tej audycji zajmę się tylko tym, co zostało bardzo mocno z różnych stron skrytykowane tuż po pojawieniu się projektu tej ustawy na stronach R C L. Głosy krytyków można znaleźć między innymi w artykule opublikowanym na stronie money kropka p l pod tytułem Menu z gruntami ministra Paszyka, kolejny element mieszkaniowej układanki. I dodam, że niektórzy krytycy występują pod swoim imieniem i nazwiskiem, a inni kryją się, zastrzegając swoją anonimowość. Jest to jakiś polityk. Trochę wstyd kryć się ze swoimi opiniami, ale akurat od tej anonimowej opinii zacznę, ponieważ jest ona dziwaczna i groźna zarazem. Otóż w projekcie nowej ustawy zaproponowano moratorium na pobieranie opłat planistycznych w odniesieniu do nieruchomości stanowiących przedmiot transakcji zawartych w okresie dwóch lat od dnia wejścia w życie tego projektowanego przepisu.
O co chodzi? I to jest bardzo istotne dla wszystkich. Otóż dzisiaj obowiązuje taki przepis, że jeżeli zmieniono zapisy w planie miejscowym zagospodarowania przestrzennego w ten sposób, że wartość nieruchomości wzrosła i taka nieruchomość zostanie sprzedana w ciągu pięciu lat od tej zmiany planu zagospodarowania przestrzennego, to gmina może podjąć uchwałę, że będzie pobierała opłatę planistyczną wynoszącą do trzydziestu procent wzrostu tej wartości. No i teraz ministerstwo proponuje, żeby przez dwa lata zaniechać poboru tej opłaty. Opłata taka teoretycznie stanowi dochód gminy i ma rekompensować koszty stworzenia tego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, ale to jest tylko teoria, bo praktyka jest zupełnie inna i poświadcza to nawet raport Najwyższej Izby Kontroli, który mówi, że mechanizm pobierania tej opłaty planistycznej jest nieskuteczny, nie kompensuje kosztów ponoszonych przez gminy w związku z tym planem, a w dodatku ludzie przeczekują ten okres pięcioletni, przez co gmina nie zarabia pieniędzy na nowych podatnikach i na tych obecnych również nie zarabia. No i trzeba powiedzieć, że jeżeli taka opłata może komuś grozić, bo on ją sprzedaje, no to też w jakiś sposób może ją sobie uwzględnić, podnosząc cenę sprzedawanego gruntu, sprzedawanej działki budowlanej. Reasumując, o czym wielokrotnie mówiłem na tym kanale, jest to opłata, która tak naprawdę hamuje rozwój gmin. Gdy omawiałem projekt tej ustawy po pierwszych zapowiedziach ministra, to powiedziałem, że w zasadzie szkoda, że minister nie jest odważny i po prostu nie zniesie w ogóle tej opłaty, bo ta opłata tak naprawdę jest opłatą antyrozwojową. A tymczasem z artykułu na wspomnianym money kropka p l dowiadujemy się, że jakiś polityk, który jest z kręgów politycznych, ale nie chce się przyznać do swojego nazwiska, ma szereg wątpliwości. On w ogóle uważa, że taki program dwuletniego moratorium będzie pomocą dla deweloperów, co tak naprawdę nie do końca jest prawdą. Może w jakichś szczególnych przypadkach tak, ale w większości przypadków deweloperskich zupełnie to jest dla deweloperów obojętne, bo to nie oni poniosą tę opłatę. A już w ogóle wskazywanie przez jakiegoś polityka, że grupa budująca największą liczbę mieszkań w Polsce jest szkodliwa dla rynku nieruchomości, trąci według mnie bardzo tanim populizmem. Pewnie dlatego ten polityk ukrywa swoje nazwisko. Ma też on oczywiście światłe propozycje, które uniemożliwią uniknięcia tej opłaty, a są to propozycje polegające na tym, że w ogóle nie powinno być okresu, po którym taka opłata nie będzie pobierana, czyli to powinno trwać w nieskończoność, być zawsze, albo też powinno to być zrobione w ten sposób, że taki okres będzie wynosił na przykład dwadzieścia pięć lat. Jeszcze raz wyjaśnię, że tę opłatę najczęściej i najdotkliwiej odczuwają ci, którzy chcą sprzedać grunty budowlane, w przypadku których nastąpiła korzystna dla nich zmiana planu zagospodarowania przestrzennego i tak naprawdę rzadko taką osobą jest deweloper. Po drugie, niektóre światłe gminy nie uchwalają aż trzydziestoprocentowych opłat planistycznych, robią je celowo niższe, dlatego że chcą do siebie sprowadzić jak najszybciej nowych mieszkańców, nowych inwestorów i ułatwiać im wejście na teren tej gminy, zapewnić tej gminie rozwój. I to był pierwszy powód, dla którego wyrażam swoje współczucie losowi ministra rozwoju i technologii, bo nawet jak chce coś dobrze, wprawdzie dość nieśmiało zrobić, to od razu spotyka się z takimi ciosami. Ponadto takie wypowiedzi udzielone anonimowo pokazują też stan umysłów niektórych polskich polityków, którzy stawiają na populizm, sami przez lata nie wdrożyli jakiejś istotnej innej formy budowania mieszkań niż forma deweloperska, ale będą tym deweloperom rzucać kłody pod nogi w imię naszego publicznego dobra. Bo pragnę zauważyć, że to tak osławione ostatnio w mediach budownictwo społeczne, czyli te T B S-y, S I M-y i spółdzielnie z jakichś powodów w Polsce kuleją. Ja uważam, że fajnie byłoby, gdyby takie budownictwo się rozwijało, ale prawda jest taka, działania polityków od lat doprowadziły do tego, że w Polsce mamy, można powiedzieć, niemal monokulturę modelu deweloperskiego i malejący udział budownictwa indywidualnego przy znikomym udziale tych form budownictwa społecznego. Drugim rozwiązaniem znajdującym się w projekcie tej ustawy, które chcę pokrótce omówić, jest to pomysł w uproszczeniu polegający na tym, że grunty, które znajdują się w posiadaniu państwa, czy też spółek Skarbu Państwa oraz grunty z zasobu własności rolnej mogą być na żądanie starosty przekazywane mu nieodpłatnie drogą decyzji administracyjnej podejmowanej przez ministra. Czyli już tak mówiąc jaśniej i też oczywiście ciągle w uproszczeniu, jeżeli ktoś stwierdzi, a te grunty są fajne pod budownictwo z tych władz samorządowych, to proszę dać mi te grunty, bo ja je wykorzystam lepiej niż ta spółka na przykład Skarbu Państwa, która tych gruntów nie wykorzystuje, albo ten zasób własności rolnej, który w ogóle nie korzysta z tych gruntów, na przykład teraz rolnie, a te grunty tak naprawdę mogą być fajnym gruntem budowlanym. No i oczywiście odezwał się przedstawiciel tego Krajowego Zasobu Nieruchomości w cytowanym przeze mnie artykule money kropka p l powiedział, że nie jest to dobre rozwiązanie, ponieważ oba podmioty, ani minister, ani starosta, nie dysponują narzędziami pozwalającymi ocenić, czy dany grunt nadaje się pod mieszkania i jaka powinna być jego optymalna zabudowa. I według tego pana największe kompetencje w tym zakresie ma instytucja, w której on pracuje. No więc tak, Krajowy Zasób Nieruchomości powstał w dwa tysiące siedemnastym roku. Nie będę kopał leżącego, ale możecie sprawdzić, ile on, ile dzięki niemu w zasadzie powstało nowych mieszkań w Polsce przez te lata i docenić, czy jest to potrzebna instytucja, czy też ona po prostu chce wejść w ten układ w roli pośrednika. I czy taki pośrednik faktycznie jest potrzebny? Czy starosta jest na tyle nieogarnięty, że nie wie, jakie grunty mu są potrzebne? Czy nie można ufać starostwie, a w zasadzie jego urzędnikom? Czy lepiej to będzie wiedziała jakaś średnio sprawna instytucja centralna? Przy okazji też pragnę przypomnieć jedną z naszych wcześniejszych audycji, w której omawiałem wykorzystanie gruntów nadających się pod budownictwo znajdujących się w zasobach gmin. No i są to potężne ilości tysięcy hektarów, ponad dwadzieścia cztery tysiące hektarów na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Częściowo są to nawet grunty uzbrojone, a w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo takie są ostatnie dane gusowskie, przekazano w różny sposób różnym zainteresowanym budowaniem, czy to indywidualnym, czy to deweloperom, czy tym preferującym budownictwo społeczne, mniej niż siedemset hektarów. Porównajcie sobie siedemset hektarów i dwadzieścia cztery tysiące hektarów. A jeśli już podałem jakieś dane statystyczne, to również na chwilę wrócę do skali budownictwa opisanej w artykule money kropka p l, która tak szczerze mówiąc niewiele ma wspólnego chyba z rzeczywistością. Otóż w tym artykule autor odniósł się do mieszkań oddawanych w użytkowanie I napisał na przykład, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do użytku oddano łącznie dwieście dwadzieścia jeden tysięcy mieszkań, z czego sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset dostarczyli deweloperzy. Pozostałe to budownictwo społeczne. Ta informacja jest w ogóle odklejona od rzeczywistości, bardzo delikatnie mówiąc. Teraz widzicie wykres, jest to udział danej formy budownictwa w ogólnej liczbie rozpoczynanych budów. I jak łatwo zauważyć, te niebieskie słupki to są mieszkania budowane indywidualnie, te czerwone to są na sprzedaż lub na wynajem. I na przykład możemy zauważyć, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sześćdziesiąt pięć procent budów to były budowy wykonywane na sprzedaż lub na wynajem. trzydzieści dwa i osiem dziesiątych procent to budownictwo indywidualne, a ta reszta, ten koniuszek mały, brakujący do stu procent, to jest właśnie potęga budownictwa społecznego, czyli S I M-y, T B S-y i spółdzielnie. Na marginesie dodam też, że informacja zawarta w artykule o tym, że mniej oddaje się mieszkań do użytkowania niż w latach poprzednich i w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie oddano ich zbyt dużo, jest też taką informacją nie do końca jasną, jeżeli się nie wytłumaczy jej kontekstu. Otóż budowanie mieszkań trwa jakiś czas i tutaj widzicie wykres mieszkań, których budowę rozpoczęto w poszczególnych latach. Niebieskie słupki to jest ogółem, żółta linia to co deweloperzy, czerwona linia to co budują osoby indywidualne. I skoro podawany przez G U S średni czas, jaki upływa między rozpoczęciem budowy a oddaniem mieszkania do użytkowania dla deweloperów wynosi około dwóch lat, a dla budujących indywidualnie około czterech lat, to nic dziwnego, że to, co jest oddawane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tak naprawdę przez deweloperów zaczynało być budowane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zatem liczba tych mieszkań oddawanych do użytkowania przez deweloperów jest wynikiem ich działalności, skali ich działania jakiś czas wcześniej, średnio dwa lata wcześniej. Przy okazji spójrzcie, jak mocno ruszyły nowe budowy Szczególnie u deweloperów, te przeznaczone na sprzedaż lub na wynajem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jest to drugi wynik w historii, gorszy tylko od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To znaczy, jeżeli historię zaczynamy liczyć od czasów przemian społecznych, no bo za Gierka budowało i zaczynało się więcej budów. Na marginesie te oba wykresy powinny również trafić do mózgu tych polityków, którzy uważają, że deweloperów należy zwalczyć, bo zwalczamy w takim razie kogoś, kto dostarcza na ten rynek ponad sześćdziesiąt procent mieszkań. I co gorsza, zwalczamy te osoby, nie proponując realnego, podkreślam, realnego sposobu zastąpienia modelu budowania przez deweloperów. Bo proponowana na razie skala budownictwa społecznego w porównaniu z tym deweloperskim jest naprawdę niewielka. W projekcie ustawy proponowanym przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii znalazły się również takie rozwiązania, które w zamyśle mają przyspieszyć przewlekłość postępowań odwoławczych w procesie budowlanym. Kto kiedyś budował, to jest zmora. To jest zmora, to są skargi od sąsiadów, w ogóle też działanie administracji, która przeciąga wszelkie możliwe terminy administracyjne, to jest zmora każdego inwestora. Poza tym też to wydawanie decyzji jest czasami dziwne. No, ja się spotkałem z decyzją polegającą na tym, że na środku placu budowy stoi jakaś drewniana szopa, której przez jakiś czas nie można wyburzyć, bo tam być może rozmnaża się nietoperz. Tego nietoperza nikt nie widział, ale decyzja taka jest, że tam mógłby być nietoperz, a wręcz, że on jest, tylko on jest jakiś taki niewidzialny dla osób chodzących wkoło tej szopy i ten nietoperz blokuje rozpoczęcie budowy przez jakiś czas. No i to rozwiązanie jest krytykowane w tym artykule przez jakąś prawniczkę, która twierdzi, że oczywiście będzie to można dość łatwo obejść. Chcę wdawać się w dyskusję na ten temat, ale odniosę się do tego, co jest ważne w wypowiedzi prawniczki. Otóż to, że w tej chwili na jednego inspektora przypada nawet kilkaset spraw i to po prostu taki nawał pracy jest nie do obsłużenia. I tu też mogę się nawet częściowo zgodzić, bo znam inspektorów pracujących szybko i wydajnie, ale są też urzędnicy i urzędy, które po prostu pracują w sposób karygodny. I znam urzędy, które z dziesięciokrotnie mniejszą obsadą wydają kilka razy więcej decyzji w ciągu roku od urzędu właśnie, który ma tą większą obsadę. Czyli krótko mówiąc, to dowodzi, że jak się chce, jak się potrafi, to można, ale nie wszyscy po prostu chcą albo nie wszyscy potrafią. I to jest problem oczywiście kadr.
Dodam też, że faktycznie samo sformalizowanie procesu odwołań to nie jest wszystko, bo może by należało zastanowić się, od czego można się odwoływać, a od czego nie. Czasami inwestorzy po prostu są wręcz szantażowani przez różne podmioty tym, że jak czegoś nie zapłacą, czegoś nie zrobią, no to natrafią właśnie na ten mur odwołań. I to jest dopiero zmora. Tak więc myślę, że Ministerstwo Rozwoju i Technologii mogłoby śmiało pomyśleć, po prostu ograniczyć te możliwości odwołań do naprawdę odwołań, które należy uznać za zasadne. Reasumując, jak pewnie wiecie, na tym kanale wielokrotnie krytykowaliśmy różnych ministrów z różnych rządów odpowiedzialnych za budownictwo, ale też ich czasami chwalimy, zwłaszcza tam, gdzie robią rzeczy słuszne dla rozwoju rynku, dla rozwoju budownictwa, dla zwiększenia dostępności mieszkań. A ten artykuł pokazuje tylko, że nawet jak chcesz coś zrobić dobrze, słusznie, chociaż nieśmiało, mógłbyś pójść dalej, to i tak spotkasz krytyków, którzy będą ci życie zatruwali. Dodam też jeszcze raz, że w ogóle taką audycję omawiającą trochę szerzej ten projekt ustawy mamy już od jakiegoś czasu na kanale i link do tej audycji zostawię Wam w przypiętym komentarzu oraz w opisie pod tym filmem, gdzie będzie Wam wygodniej, tam sobie kliknijcie. Sama ustawa dopiero wchodzi pod obrady, wchodzi do jakichś konsultacji, pewnie będą zgłaszane jakieś rozmaite wnioski, może będą zmiany, potem oczywiście trafi do Sejmu, wisi w tej chwili na stronach R C L-u, można ją sobie obejrzeć. Można też zapoznać się z obszernym uzasadnieniem oraz z oceną skutków realizacji, a wszystko to znajduje się pod numerem wykazu prac legislacyjnych. Numer jest U A dziesięć, a wnioskodawcą jest minister rozwoju i technologii. Dzięki tym danym i korzystając ze znajdującej się w serwisie wyszukiwarki, powinniście z łatwością odnaleźć tę ustawę. Jeżeli interesuje Was w ogóle rynek nieruchomości, zmiany w prawie, trendy, śledźcie nasz kanał, subskrybujcie, ponieważ będziemy również śledzili rozwój prac nad tą ważną ustawą i zobaczymy, co się zmieni i co wejdzie w życie. Zachęcam także do wspierania nas na serwisie Patronite albo na YouTube, bo wspierający zawsze dostają więcej. Zachęcam do wchodzenia na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l. Tam we vlogu znajdziecie audycje, na przykład te również pokazujące siłę polskiego rynku budowlanego, liczby budów, wykresy, dane, tabele, wywiady ze ekspertami. Korzystajcie. Cześć, trzymajcie się.